Jezu, znowu będziesz coś mówić.
Thank you.
O, tak, dziękuję, dziękuję, aha.
I can't believe I'm thanking these people. For staggering your way through Aperture Science's propulsion gel testing, you've made some real contributions to society for a change, and for that, humanity is grateful. If you had any belongings, please pick them up now. We don't want old newspapers and sticks cluttering up the building. For many of you, I realize $60 is an unprecedented windfall, so don't go spending it all on, I don't know, Caroline, what do these people buy?
Czy już koniec? Tak całkowicie wypuszczacie mnie?
Tattered hats, beard dirt.
Nie no, nie wierzę. Jeśli wypuszczacie mnie całkowicie do domu, to zwątpię, naprawdę. Znaczy do domu. Dobra. Chociaż nie. Na co ja liczę? No błagam. Gdzie my mamy wysiadkę? Tam. Ale dziwne, nie mogę tego podnieść, nie mogę przesunąć, one są przylepione do ziemi. Na co ja liczyłam? Na co ja liczyłam? Tam taki mały spad. Dajcie mi jakieś białe miejsce. Bez sensu. Tam? No tak, oczywiście. Kurde. Aha.
Carolyn, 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 why do I know this woman? Did I kill her? Or... Oh my God. Look, you're doing a great job.
Co?
Can you handle things for yourself for a while?
Cały czas radzę sobie sama. Matko. Przecież cały czas radzę sobie sama. Jesteś ziemniakiem, jak możesz mi pomóc? Nie wiem, mamy tu iść? Tylko co mi to da? O matko, naprawdę. Czy naprawdę to musi wyglądać tak niebezpiecznie?
Co mi to da? To mi nic nie da. Ja nie wiem w ogóle, czemu ja tutaj zeszłam na dół. Chyba że... Nie, dalej nie wiem, czemu zeszłam na dół. Skoro tutaj nic nie ma. Chyba. Tak to wygląda. Okej. Tutaj też nic nie ma. Może tu będzie coś więcej? No. Włączyliśmy żele. A to co? Okej. To nie wygląda zbyt dobrze. Brawo, brawo, naprawdę, jestem... O, miał być tam. Okej. Tu mi wzięło to. Kurde, no. A gdzie jest pomarańczowy? Oprócz tego, że tutaj. Gdzie on ma swój wyciek? Nie, na pewno nie tu? No dobra. Czyli rozumiem, że musimy wziąć sobie tego. No super. Czemu nie możemy otworzyć tutaj? Skoro tutaj na tym możemy. Dobra, nie to nie, poradzę sobie inaczej. Aha, dobra, już rozumiem. Okej. Jesteśmy w domu. Nie no, naprawdę. Nie ma innej drogi, jesteście pewni? <clears throat> Dobra, biegniemy. Huh. To proszę, nawet nie było tak źle.
Kill it! It's evil.
It flew off.
Brawo.
For him. All right, back to thinking.
Okej. I co nam to da? Aha, dobra, już chyba wiem, co nam to da. O matko, będę tego żałować. Poczekajmy. I biegniemy. Nie, naprawdę. Obić się. Obić się o barierkę. Czy nie wiem, nie wiem w sumie, co się stało. Dobra, biegniemy. No, tak miało być.
Welcome to the Enrichment Center.
No, jakiś kaszelek widzę.
Since making test participation mandatory for all employees, the quality of our test subjects has risen dramatically. Employee retention, however, has not. <coughs> As a result, you may have heard we're going to phase out human testing. There's still a few things left to wrap up, though. Now, the bean counters told me we literally could not afford to buy $7 worth of moon rocks, much less 70 million. Bought them anyway. Ground them up, mixed them into a gel.
Czemu słyszę go tak wyraźnie, jakby tutaj siedział?
And guess what? Ground up moon rocks are pure poison. I am deathly ill. Still, it turns out they're a great portal conductor. So now, we're going to see if jumping in and out of these new portals can somehow leach the lunar poison out of a man's bloodstream.
Aha, bo jest stąd.
When life gives you lemons, make lemonade. <coughs> Let's all stay positive and do some science. That said, I would really appreciate it if you could test as fast as possible.
Da się go jakoś wyłączyć? Nie wiem.
Caroline, please bring me more pain pills.
O, tak też można. Matko. No i fajnie. Koniec. Albo nie. Dobra, jednak nie koniec. Okej. Okej. O. Naprawdę. Naprawdę mam... Nie ma tu nigdzie nic białego. Okej. Poradzę sobie sama. Rozumiem, że mam to porozwalać. Ała! Przelatuję przez to. Dobra.
Wszędzie tym nasramy, żeby był spokój. Okej, już lepiej wygląda i mogę teraz wszędzie sobie rzucać portale. Trochę tam, trochę tu. Okej. Co teraz? Załóżmy, że wyjdziemy. Ała, trochę nas to ubrudziło. Nie mam zielonego pojęcia, co mam teraz zrobić, oprócz tego, że narozwalaliśmy tym tutaj, jak nie wiem. Stamtąd przyszliśmy. Tak. Nie. Nie wiem. Może tak, gdzie mamy się dostać? Tak, przyszliśmy stamtąd. Nie. Tam jest wyjście, musimy się tam dostać. Pytanie tylko jak? To naprawdę nie jest łatwe. Kurde, no jak my się tam mamy dostać? Musimy sobie tutaj zabielić. Tylko co? To jest dobre pytanie, bo tutaj wszystko jest z tych takich kratek. Aha, dobra, okej. Widzę, że tutaj mamy jakiś dings. Więc sobie to zabielimy. I chyba już wiem, co mamy zrobić, tylko to trzeba dobrze rozegrać teraz. Sprawa jest o tyle męcząca, że możemy tutaj, mamy po prostu bardzo dużo możliwości, jeśli chodzi o rozrzucenie tego, bo możemy to dać praktycznie, praktycznie wszędzie. A to nam wcale sprawy nie ułatwia. Ale zgaduję, że mamy jakoś tak jakby wejść tym. Dobra, możemy już tam. I musimy... Będziemy musieli jakoś... Nie no, bez sensu. Będziemy musieli jakoś zeskoczyć skądś.
Na przykład stąd. A to nas w piękny, cudowny sposób wystrzeli. Okej. No, dobra. I teraz sobie damy tam. No. Jakim cudem ja nie spadłam? Nie no, naprawdę, na czym ja stoję? Aha, chyba na tym. Tak, na tym. Dobra. Już zwątpiłam. Dobra, i robimy sobie tutaj ten portal. Już myślałam, że nam się nie uda.
When life gives you lemons, don't make lemonade. Make life take the lemons back.
Yeah. Yeah.
Get mad!
Yeah.
I don't want your damn lemons! What am I supposed to do with these?
Yeah, take the lemons.
Demand to see life's manager.
Yeah.
Make life rue the day it thought it could give Cave Johnson lemons. Do you know who I am? I'm the man who's gonna burn your house down with the lemons.
Oh, I like this guy.
I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
<clears throat> Okej, to jest trochę chore.
Down. Burning people. He says what we're all thinking.
The point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one?
Znajdę cię zaraz.
So I have the engineers figuring that out now. Brain mapping, artificial intelligence. We should have been working on it 30 years ago. I will say this, and I'm going to say it on tape so everybody hears it 100 times a day. If I die before you people can pour me into a computer, I want Carolyn to run this place. Now, she'll argue. She'll say she can't. She's modest like that, but you make her. Hell, put her in my computer. I don't care. All right, test's over. You can head on back to your desk.
Goodbye, sir.
Okej, to było dziwne. Ale musimy się stąd wydostać, zgaduję. Co teraz? Co teraz? Aha, dobra. Nie, nieważne, nieważne. Nie. Aha, dobra. Okej. Czyli... A jakbyśmy się wysadzili tam?
Okej. I teraz sobie to obeszli. No i super, jesteśmy gdzieś. O matko. Naprawdę. Co, i mam sobie tutaj tak łazić po tym i tyle? Okej. Okej, dobra. Jezus, naprawdę! Zaraz mi coś trafi. Zrobimy się tam. Co nam to da? To nam da windę. No tak. Oczywiście, winda. I teraz, skoro mamy już windę, to mamy się z niej wyrzucić. Zgaduję. Tak, mamy się z niej wyrzucić. No pięknie. Tylko co nam to da? Aha, dobra, mam się rozumiem... Mam się rozumiem złapać tego. Okej, jestem. Nie spadam. Dobra. Co teraz? Nie spadamy, nie spadamy. Okej, to trochę dziwne. To trochę dziwne, bo ja nie wiem, gdzie mam sobie zrobić teraz portal. To jest dziwne. Aha, dobra, już wiem. Okej, okej. Teraz się będę rzucać stąd. Gdzie jest ta droga? Dobra, tu. Nie, nie tu, nie tu. Kurde. Nie tu. Gdzie jest ta droga? Może ja się tam mam tam wyrzucić. Spróbujemy. Aha, tak, dobra, już to rozumiem. Wpadam w ten, czyli robię sobie tutaj niebieski. Naprawdę. Robię pomarańczowy, pomarańczowy. Pyk. O kurde, dobra. Tak, udało się w końcu.
There are loved ones in the glory whose dear forms you often miss. When you close your earthly story, will you join them in their bliss?